Witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Verbel, a to będzie podróż w głąb otchłani, czy też Skarbiec Czasu po raz trzeci, sezon trzeci, jak kto woli. No wiadomo, jak wcześniej z tym u mnie było, pierwszy sezon, tak to nazwijmy, nagrywałem całkiem często, drugi sezon kompletnie olałem. No nie ukrywam, że dlatego, że wybrałem magów i to był duży błąd, przynajmniej teraz mam jakieś spojrzenia. W pierwszym sezonie grałem postaciami pod zwinność i była bomba, w drugim magami, co prawda udało mi się wszystko ukończyć, ale miałem tam problemy, no i odechciało mi się tego nagrywać. Teraz naprawdę do trzech razy sztuka postaram się nagrywać to częściej. Także pierwszy odcinek to będzie taki standardowo wprowadzający, później w następnych no, będzie więcej się trochę działo. Także wybierzemy sobie bohaterów i tak jak mówię, pójdziemy przede wszystkim w zwinność, czyli na pewno będzie Ferael, tak, na pewno będzie Eiron, na pewno będzie też Atalia. Myślę, że Lyka to też na pewno. Co my tutaj jeszcze mamy? Hmm, Gwyneth też może być, dlaczego nie? Mamy jeszcze trochę miejsca, też muszą być jakieś supporty, czyli na pewno będzie Rowan. Na pewno znajdzie się też Rosalind. Taylin może później. Tassi ewentualnie niech będzie. I więcej pod zwinność, czyli mm, Lukrecję chciałbym przetestować. Dostałem drugą z kamieni, więc mam już na Elicie Plus i dostałem dziesięć kart Astrologo za to z okrętu, więc bardzo fajnie. Także wypróbujemy sobie ją i myślę, że Wurk czy na Koruru. Myślę, że Wurk. Wurk myślę, że tutaj więcej zrobi. Także generalnie mm, zacząłem tutaj. Więcej osób rano wstanie, więc będę miał do wyboru albo tutaj tę bramę, albo tą tutaj. Także na początek nie ma sensu się jakoś bardzo łączyć, bo tutaj nade mną się zrespią gracze, więc po prostu przejmujemy co możemy i tyle. Także dobra, dajmy Fraela, dajmy to. Pierwszą walkę zrobimy na spokojnie, bez chojrakowania, czyli taką drużyną na mm, kampanię i zobaczymy, jak to idzie. No idzie bardzo łatwo, więc tutaj nawet nie ma co próbować i się starać jakoś bardzo. No zobaczymy, czy tym razem będę mógł podbić drugie wioski na pierwszym filmie. No magami, z tego co pamiętam, była tragedia. Także co my tutaj mamy? Dajmy Saurusa. osiemdziesiąt osiem na godzinę. Święte relikty, tutaj chyba nic nie można kupić od razu. Prawda? Tak trochę brakuje. Także no przede wszystkim zaczynam bardzo wcześnie, bo od razu praktycznie po drugiej, więc to też będzie jakaś tam motywacja dla mnie. Zobaczymy, czy damy radę trzema postaciami, ale chyba damy, nie?
Zolra tutaj nie zresetuje? Zresetuje pewnie, co? Nie tym razem. Także zaczynam od razu po drugiej trzeciej. Teraz tak plus minus druga trzecia jest, powiedzmy. Więc yy, to też jest motywacja. W pierwszym sezonie zaczynałem w ogóle chyba o piętnastej dopiero. W drugim zaczynałem też jakoś rano o dziewiątej, bo usnąłem. No i teraz zaczynam na bieżąco z największymi dzikusami, że tak powiem. Zobaczymy, czy uda się podbić tą drugą. W razie czego szybko wychodzimy. Teoretycznie mógłbym powtarzać tą walkę i spróbować zrobić to tak, żeby wszyscy przeżyli i na trzech gwiazdkach, ale dobra. Czyli generalnie jest już o wiele lepszy start niż ostatnio, bo ostatnio nie mogłem w żaden sposób przejąć wioski drugiego poziomu. A tutaj od razu bez problemu. Także odbieramy trzy tysiące świętej energii, to rano od razu pewnie zrobię. No i trzech zwyczajnych świętych reliktów. Także jedziemy z tym. I tutaj coś popróbujemy innego, żeby nie nadwyrężać tych najlepszych postaci może. Tassi ma sporo energii, Lukrecję dajmy do tyłu. Zrobimy tak, dajmy Wórka, dajmy Atalię, żeby po prostu rozłożyć to. Najmocniejszą drużynę mimo wszystko chciałbym zostawić na trudniejsze walki. A teraz tymi, że tak powiem, bobami walczyć. W ogóle będę chyba szedł po tym, jak zrobię Tailin na wzniosły, w ogóle źle kliknąłem, ale dobra. Mniejsza o to, bo i tak chociażbym to pewnie nie szedł. Będę robił prawdopodobnie Lukrecję zaraz po Tailin, do której brakuje mi jedna kopia. No bo może uda się zdobyć animowaną ramkę. Tak trochę tych już kart astrologa mam odłożonych, więc kto wie, może by się udało. Zresztą możemy przejąć aż mm, dwadzieścia teraz, więc myślę, że to nie problem. Dobra. Ciekawe, czy na przykład dwoma postaciami to bym zrobił. Może Wrowana wiedź? Potestujemy. Zobaczymy. No, Lukrecja się odpali teraz. I zginie, czy nie zginie? No dawaj, no, ledwo, ledwo, ale naprawię. No, trzeba przyznać, że było blisko. Nie no, to się tutaj chyba nie uda. Także dwoma nie bardzo. Dajmy może tak i dajmy... Dajmy Rowana dla bezpieczeństwa. Robię to też tak na szybko, no nie chcę przedłużać jakoś bardzo filmu.
Poza filmem bym pewnie to robił troszkę inaczej. Ale też całkiem inaczej jest, jak się nagrywa. Muszę to robić w miarę szybko i z w jakimś, żeby był sens, tak? Także przejmiemy te drugie wioski tutaj. Hmm, przynajmniej taką mam nadzieję. Tu też musimy niestety troszkę mocniejszym teamem wjechać. Czyli może czymś yy, takim to nie bardzo chyba. Chociaż... Dobra, spróbujemy. Dwa miliony przewagi, no to nie jest jakoś dużo. Jeżeli szybko Szymira zginie, a zginęła, więc powinno się... Nie wiem, czy czasowo się wyrobię przez tego Torana, ale no i, i to jest właśnie to, nie? Dadzą chłopy Torana. Strasznie mnie to irytuje w tej podróży. Byłoby super, zrobiłbym to na trzech gwiazdkach bez problemu, to nie dadzą Torana. I do widzenia. Dobra, tutaj jest chyba troszkę łatwiej, także możemy zrobić tą samą drużyną dosłownie. Wywalimy tą Rain, żeby ona nie boostowała drużyny. Postaram się ją szybko ściągnąć. No tutaj być może wyrobimy się czasowo. piętnaście, dwanaście sekund. Bardzo ładnie, trzy gwiazdeczki. Także zobaczcie, jaka jest różnica w graniu strażnikami, a jaka jest różnica w graniu magami. Także magowie, żeby nie było, nie są źli jakoś bardzo. Ale jest na pewno o wiele, wiele trudniej. Na początku zwłaszcza. Także zobaczymy, co my tutaj mamy. Natalia ma już tylko dwadzieścia pięć. Dajmy tak, dajmy tak. No i Gwyneth. Myślę, że czterech starczy bez problemu. Nawet trzech by starczyło. Od biedy nawet pewnie dwóch. Czasowo też raczej się wyrobię. Bez większych problemów. Także postaram się na pewno nagrywać częściej. No nie wiem, czy codziennie, bo być może będę nagrywał też Mglistą Dolinę. Postaram, chciałbym zrobić coś takiego, że po pięć, czyli jeżeli jest dwadzieścia, powiedzmy, że walk, to myślałem nad czymś takim, żeby zrobić cztery filmy, po prostu od jeden do pięciu, od sześć do dziesięć, od jedenaście do piętnaście i od szesnaście do dwadzieścia. Myślę, że podzielenie tego na cztery filmy by było całkiem spoko. Oczywiście też możecie powiedzieć, co o tym sądzicie. Także dobra, tutaj musimy się przenieść. Na razie nie będę usuwał tych wolnych pól, bo i tak nie mam limitu. Także zawsze jakiś tam income pasywny będzie. Dobra, całkiem ładnie idzie. O wiele lepiej na pewno niż ostatnio. Także czy ja taką drużyną jestem w stanie to zrobić? Może dajmy tą Lukrecję? Spróbujemy. Czemu nie? Jeżeli jest czas na testowanie, to właśnie od razu po drugiej w nocy. Później już nie ma czasu na testowanie, jak są te trudniejsze wioski.
Ale wtopić też nie chcę, więc przepraszam bardzo. Musimy zresetować. Jeszcze zrobimy może tą walkę i powoli zakończymy. Pewnie jeszcze poza filmem sobie trochę zrobię, chociaż energia będzie i tak już mnie ograniczać powoli. Z tego co widzę, nikt mi nie ginie, jednak nie wiem, czy wyrobię się czasowo. Wyrobię. No jednak naprawdę, no teraz mam takie doświadczenie, że grałem zarówno i z zwinnością, i magami. No i przynajmniej mam porównanie. Wielu osób mi pisało też wtedy, żeby nie grać właśnie magami i mieliście rację, doskonale sobie z tego sprawę zdaję. Także zrobimy jeszcze to. Dajmy Gwyneth, dajmy Wurka, dajmy Natalię i powinno starczyć. Nawet, dobra, dwoma nie chcę próbować, nie chcę kombinować, nie chcę przekombinować przede wszystkim, bo chciałbym jeszcze tą drugą, drugopoziomową wioseczkę przejąć. Oczywiście też możecie pisać w komentarzach, czy chcecie w ogóle serię z tego, czy raczej nie bardzo, chociaż praktycznie przy każdym, że tak powiem, sezonie no, były prośby, a ja to niekoniecznie olewałem, tylko trudno mi się grało tymi magami. Teraz to jest dosłownie całkowita, tak jakbym się znalazł w innym świecie, jakimś magicznym, nie wiem. No magia po prostu. Teraz chyba się czasowo nie, nie wyrobię akurat. No, ledwo, ledwo, ale jest. I chyba nie będzie już energii, co? Dobra. Także cyk, siedemset czterdzieści dwa. No niestety nie ma energii i nie wiem, czy... Też spróbować mogę, w razie czego wyjdę. Dajmy Gwyneth, dajmy Lukrecję i dajmy... No w sumie musimy dać tak. Także spróbuję Arę po prostu przywrócić, ale to się nie uda. Chyba nie. Chyba to będzie koniec. Spróbuję jeszcze Lukrecję dać w pierwszym. Tak ewentualnie podstawimy. Coś takiego. Jeżeli to się nie uda, to kończymy. Nie chcę marnować energii. Lukrecja oczywiście ginie na bombę. Yy, nie, to się nie uda. Także święte relikty, coś można kupić. Bierzemy, dlaczego nie? Także cyk. To chyba i tak nie da mi na tyle, żebym nimi zrobił, co?
No nie sądzę. Spróbować można. Niech będzie, że do trzech razy sztuka. Ale Lukrecja ginie. Rosalind też już ginie. Gwyneth ginie. To nie ma sensu. Także to by było na tyle, przynajmniej jeżeli chodzi o pierwszy odcinek. No jest trochę tutaj nowych rzeczy też przede wszystkim. Mm, cały czas ulepszają tą podróż cudów. Podróż cudów. Podróż w głąb otchłani, trzeba przyznać. Także jest kilka, że tak powiem, nowych smaczków. Tutaj jesteśmy w rankingu raczej nie za wysoko. Może rano się to trochę zmieni. Zresztą nigdy nie mieliśmy jakichś aspektów. Tutaj oczywiście wprowadzili też handel milicji. Także muszę to ogarnąć na spokojnie. Przede wszystkim bardzo fajne są nagrody. Tylko pytanie, czy będzie na tyle tych nagród, żeby je wymienić. Bo przede wszystkim związany kryształ smoka, smoka, bo to mnie trochę niepokoi, że można te kryształy dosłownie sobie kupić w sklepie za pieniądze. To jest taki trochę skok na pieniądze, ale nie narzekam. Muszą z czegoś zarabiać i tak fajnie, że dali. Praktycznie zobaczcie, co tutaj się dzieje. Masa obfitych prób, esperiańskie boski, bożki, nowa mglista dolina, legendarny prestiż, podróż w głąb otchłani, podróż cudów, wierzchołek czasu. No masakra, po prostu tyle rzeczy dodali, że ciężko będzie się wyrobić na przykład w dziesięć minut jak zwykle. Ja Wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Tak jak mówię, jeżeli chcecie więcej, to po prostu mi to napiszcie. Nie musi być oczywiście dużo tych głosów, wystarczy, że parę osób będzie chciało i mogę nagrywać codziennie lub co drugi dzień. Życzę Wam przy okazji miłego, przyjemnego, spokojnego dnia. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.